Cześć moi kochani, się zapraszam Was na filmik z dwoma bublami kosmetycznymi. E, dwa kosmetyki, które niestety ostatnio musiałam sobie kupić e, i mi się nie spodobały, nie sprawdziły i chcę Was przestrzec właśnie przed tymi kosmetykami. E, jeden z nich to jest tusz do rzęs, który również mam dzisiaj na swoich oczach. Zaraz Wam o nim opowiem. A drugi kosmetyk to jest serum do twarzy. Może zacznę od tuszu, który wygląda naprawdę całkiem nieźle. Ładnie wydłuża rzęsy, ładnie je pogrubia, podkręca. Naprawdę całkiem fajnie by się sprawdzał. Gdyby nie to, to jest w ogóle Maybelline Illegal Length, się nazywa tak. To jest właśnie tusz w takim srebrnym opakowaniu z różowymi napisami. I on jest właśnie podłużający i on zawiera w sobie takie małe drobinki, małe rzęski, takie po prostu takie, nie wiem jakby to nazwać, patyczki, które się przyklejają do naszych rzęs i mają ją wydłużać. I to jest właśnie jego wada, ponieważ jak on nałożę go na rzęsy, to przez pierwszą godzinę wszystko jest ok, a potem jak już ten tusz zrobi się taki strasznie twardy i chodzę na przykład po dworzu, to tak strasznie mnie kłuje w oczy. Nie wiem, czy te kawałki, te drobinki, właśnie te rzęski może, nie wiem, wykruszają się, opadają, wchodzą po prostu tutaj do oka, okropnie mi to podrażnia oczy. Nie jestem w stanie tego tuszu używać, już nałożyłam go i już w tej chwili czuję, że na tym oku mi po prostu tutaj coś uwiera. Strasznie mnie to denerwuje, irytuje, nie jestem w stanie nosić tego tuszu za każdym razem, dzień w dzień jak go używałam, za każdym razem po prostu czułam podrażnienie, czułam kłucie po prostu w oko. Tak jakby, nie wiem, te kawałki rzęs się odrywały od moich rzęs i wchodziły mi w oko. Nic kompletnie nie widać, jak próbuję coś zobaczyć w lusterku, podważyć, czy nie wiem, wyjąć, to nic kompletnie nie ma, nie wiem czemu, ale ten tusz strasznie mnie po prostu kłuje. Te małe rzęski właśnie w tym tuszu zawarte strasznie podrażniają oko, więc jeżeli macie wrażliwe oczy, to odradzam Wam, naprawdę odradzam Wam z całego serca ten tusz. Na pewno go więcej nie będę używać, po prostu nie da rady go nosić na tych rzęsach. Tak jak mówię, już w tej chwili czuję na tym oku, coś mnie tutaj podrażnia. Nie jestem w stanie go nosić. Fajny jest, fajnie by było, żeby był normalny, żeby mi nic nie, nie działo się po prostu po tym tuszu, bo całkiem fajny efekt daje na rzęskach. Może ja Wam się przybliżę, tutaj pokażę. Tak wygląda na rzęsach. Ale w tym oku już czuję kłucie po prostu. Jeszcze Wam go pokażę, może zbliżenie na szczoteczkę. Nie wiem, czy to będziecie widziały, ale on zawiera w sobie takie właśnie drobinki, takie rzęski. Nawet tutaj widać na samym czubku. Nie, poważnie, nawet w tej chwili mi oko boli już. I drugim kosmetykiem, który niestety też Wam nie jestem w stanie polecić, używałam go może ze dwa razy i naprawdę już więcej go nie nałożę na twarz, bo tak śmierdzi strasznie, że nie jestem w stanie go po prostu wytrzymać na twarzy z nim. I to jest Alterra, to jest serum z orchidei.
Wygląda tak, ma oczywiście pompeczkę, wszystko super, cudownie. Uwielbiam kosmetyki z Alterry, są fajne, dobre mają składniki, ale niestety to serum tak strasznie śmierdzi. To jest, tak jak mówię, orchidea. Nie wiem, jak orchidea pachnie, nie pamiętam, może kiedyś wąchałam, ale nie jestem w stanie sobie przypomnieć, jak to pachnie. A to jest zapach sztucznej wanilii. Ale tak masakrycznie sztuczny zapach, okropny, mdły i strasznie mocny, strasznie wyczuwalny na twarzy, naprawdę przez wiele godzin e, czuć go na twarzy. Ja nie wiem, ja nie jestem jakaś strasznie wyczulona na zapachy, szczególnie wanilię, bardzo mi się podoba, ale to jest po prostu tak śmierdzące, tak strasznie jakiś duszący, mocny ten zapach, taki no okropny, naprawdę nie polecam Wam. E, nie jestem w stanie stwierdzić, e, czy ono działa, czy nie działa, bo nie mogę go używać, po prostu strasznie <laughs> śmierdzi. Za bardzo ma, za bardzo duszący, naprawdę nieprzyjemny zapach. Nieprzyjemny. Więc y, dlatego go nie polecam. E, tak jak mówię, nie wiem, czy działa. Jeżeli Wy lubicie to serum, y, to rozumiem to. Ja po prostu y, nie mogę zdzierżyć tego zapachu, który y, on zostawia na skórze. Więc kochani, jeżeli macie wyczulone nosy, to y, odradzam Wam właśnie y, zakup tego serum. Więc to są dwa kosmetyki, których się ostatnio zawiodłam. Ten niestety strasznie mnie kłuje w oczy, a ten śmierdzi, także nie mogę go nosić. Więcej nic <laughs> złego nie doświadczyłam. Na, aż tak złego, żebym musiała, nie wiem, nazwać ten kosmetyk bublem kosmetycznym. Więc to wszystko, co chciałam Wam powiedzieć. Dajcie znać, czy te dwa kosmetyki się u Was sprawdzają, czy nie. Czy używałyście, czy też byłyście niezadowolone, czy może u Was się sprawdziły. No, po prostu dajcie mi znać. Także dziękuję Wam za uwagę, za oglądanie i pozdrawiam Was serdecznie. Buziaki, pa!